W roku szkolnym 2019/2020 już po raz piąty Resursa Obywatelska zaprasza dzieci, młodzież i nauczycieli radomskich szkół do skorzystania z projektu edukacyjnego Historia Cię szuka. Polega on na odwiedzinach pracownika Resursy w szkole, wyświetleniu filmu dokumentalnego wyprodukowanego przez ośrodek oraz prelekcji na dany temat i dyskusji z uczniami. W bieżącym roku szkolnym, w związku z minionymi niedawno 80. rocznicą wybuchu II wojny światowej i 75. rocznicą wybuchu Powstania Warszawskiego oraz przypadającą w maju przyszłego roku 75. rocznicą zakończenia wojny, proponujemy blok tematyczny wiążący się ściśle z trudną, ale ważną tematyką wojenną. W ofercie znajduje się 16 takich filmów oraz 10 innych nie nawiązujących do tamtych czasów. Program skierowany jest do młodzieży szkół średnich oraz starszych klas szkół podstawowych. Pierwsze ze spotkań już za nami.
Bardzo się cieszę, że w szkole numer 24 Resursa Obywatelska rozpoczęła program Historia Cię szuka. Historia to taki przedmiot, który musi zachęcić dzieci i młodzież do poznania najbliższego otoczenia. Historii powinniśmy się uczyć poprzez poznanie historii naszego miasta, naszych okolic. To, myślę, zachęci dzieci do głębszego zapoznania się z przedmiotem, który, no nie ukrywajmy, nie zawsze przez wszystkich jest lubiany w szkole. A filmy, spotkania z ciekawymi ludźmi powodują, że dzieci inaczej odbierają ten przedmiot, że to nie tylko suche daty, fakty, wydarzenia, tylko coś, co działo się blisko, niedawno i możemy to z bliska zobaczyć, praktycznie dotknąć te miejsca w Radomiu, w których działy się kiedyś te ciekawe wydarzenia.
Nauczycieli zainteresowanych konkretnym filmem i prelekcją prosimy o kontakt telefoniczny lub mailowy z Resursą. Szczegóły na stronie www.resursaradom.pl.